Ktoś dźwiga coś w sobie od bardzo dawna, ciężar, który wydaje się niemożliwy do uniesienia, prawdę, która boli i dręczy. Nigdy nie było wystarczająco dużo odwagi, by podzielić się tym z inną osobą, ale teraz nadszedł ten moment. Ta osoba potrzebuje być wysłuchana, zrozumiana, przyjęta bez oceniania. To coś zbyt ważnego, by nadal pozostawało w ukryciu. Za tym milczeniem kryją się nieprzespane noce, nieustanne myśli i pytania, na które nie ma odpowiedzi. Ta osoba spędziła niezliczone dni, próbując uciec od własnego umysłu, odwracając wzrok od tego, z czym nie chciała się zmierzyć. Próbowała wymazać wspomnienia, ukryć blizny i udawać, że wszystko jest w porządku, ale nigdy nie udało się jej naprawdę uwolnić. Ciężar nadal tam jest, uporczywy, miażdżący, przypominający w każdej chwili, że nikt nie ucieknie od tego, co nosi w sercu. Ta osoba wielokrotnie wahała się, zanim podjęła decyzję, by otworzyć serce. Słowa wydawały się zbyt trudne do wypowiedzenia, lęki zbyt wielkie, by się z nimi zmierzyć. Czy zrozumieją? Czy mnie ocenią? A jeśli to będzie zbyt wiele dla drugiej osoby? Te wątpliwości były barierami, które przez długi czas uniemożliwiały jakąkolwiek próbę wyznania. Ale dziś coś się zmieniło. To nie był moment nagłego olśnienia, ani odwaga, która pojawiła się znikąd. To była potrzeba. Cichy krzyk z wnętrza, nalegający, że nie można już dłużej trzymać tego wszystkiego w sobie. Ta osoba musi mówić, musi być wysłuchana, musi podzielić się tym bólem, który już nie mieści się w jednym sercu. Jest tu mieszanka nadziei i strachu. Nadziei na znalezienie zrozumienia i może ulgi. Strachu przed odkryciem ran i znalezieniem oceny zamiast współczucia. Ta osoba wie, że nie każdy jest gotów słuchać bólu, który boli, który konfrontuje, który ujawnia stronę życia, którą wielu woli ignorować. Ale mimo tego strachu wybór został dokonany. Słowa mogą wychodzić w sposób zagmatwany, może towarzyszyć im łzy lub milczenie, które mówi więcej niż jakiekolwiek zdanie. Ta osoba może wahać się na początku, szukać właściwych słów, popełniać błędy w próbie wyjaśnienia. Trudno jest wyrazić na głos coś, co przez tak długi czas istniało tylko w samotności umysłu. Moment ten nie będzie doskonały. Będą przerwy, nerwowość, może próba wycofania się, ale prawda będzie tam, surowa, czekająca na wypowiedzenie. Kto będzie gotów słuchać, potrzebuje być naprawdę obecny. Nie chodzi tylko o słuchanie uszami, ale sercem. Ta osoba nie szuka gotowych rozwiązań czy szybkich odpowiedzi. Nie chce powierzchownych rad ani próby zminimalizowania tego, co jest mówione.
To, czego ta osoba potrzebuje, to przestrzeń do bycia wrażliwym, do poczucia, że przynajmniej raz nie musi niczego ukrywać. Bo noszenie tego wszystkiego samemu jest nie do zniesienia. To jak życie w uwięzieniu w cyklu winy, strachu i żalu, bez widzenia wyjścia. Każdego dnia ból staje się coraz cięższy, a izolacja się zwiększa. Ale jednocześnie istnieje mały płomień nadziei, że poprzez podzielenie się coś może się zmienić. Może nie rozwiąże to wszystkiego, ale może być początkiem ulgi, uwolnienia. Ten moment nie będzie łatwy. Ktoś, kto się otwiera, ryzykuje ponowne zranienie, bycie niezrozumianym, żałowanie, że zaufał. Ale mimo wszystko ta osoba zdecydowała się podjąć to ryzyko. Bo gorsze niż bycie źle zrozumianym jest nadal żyć z ciężarem sekretu, który zżera od środka. Decyzja o mówieniu nie dotyczy tylko znalezienia ulgi. Chodzi o znalezienie odwagi, walkę ze strachem i pozwolenie sobie na bycie człowiekiem niedoskonałym i wrażliwym. A teraz pytanie, które unosi się w powietrzu, brzmi: kto tam będzie, żeby posłuchać? Kto będzie miał cierpliwość i empatię, żeby zatrzymać słowa, które być może będą pełne bólu i łez? Kto będzie w stanie spojrzeć w oczy tej osoby i powiedzieć: jestem tu, słyszę cię, rozumiem? Bo tak naprawdę wszyscy tego potrzebujemy w pewnym momencie naszego życia. Kogoś, kto dostrzeże nas naprawdę, zaakceptuje nas ze wszystkimi ciemnościami i przyjmie bez zastrzeżeń. Ta osoba nie prosi, aby wszystko zostało rozwiązane. Po prostu chce, aby ciężar został podzielony, aby ten ciężar był zrozumiany. Jest to akt ogromnego zaufania, zaproszenie do wejścia w najbardziej wrażliwe miejsce serca. A żeby przyjąć to zaproszenie, nie trzeba mieć wszystkich odpowiedzi ani być idealnym. Wystarczy być obecnym, być uczciwym i oferować empatię. Moment jest bliski. Ta osoba jest gotowa, aby mówić, ale potrzebuje również być przed kimś, kto jest gotowy, żeby słuchać. Czy ta więź może się nawiązać? Czy przestrzeń zaufania i akceptacji zostanie zbudowana? To zależy zarówno od osoby, która się otwiera, jak i od tej, która jest po drugiej stronie. To spotkanie odwagi, człowieczeństwa, poddania się. Tego typu momenty nie zdarzają się codziennie. Rzadko zdarzają się chwile, kiedy ktoś pozwala się zobaczyć w tak prawdziwy sposób, bez masek, bez filtrów. I rzadko zdarzają się osoby, które mają wrażliwość i siłę, by to przyjąć bez odwracania wzroku. Ale kiedy to się zdarza, coś się zmienia.
Ciężar zostaje odciążony, ból staje się wspólny, a nadzieja znajduje przestrzeń do ponownego rozkwitu. Teraz wszystko jest w rękach tych, którzy zdecydują się być obecni w tym momencie. Bo nie wystarczy słuchać, trzeba słuchać sercem. Nie wystarczy akceptować, trzeba przyjąć. Nie wystarczy rozumieć, trzeba czuć. Ta osoba nie szuka doskonałości, ale więzi. I być może, dzieląc się tą prawdą, może się wydarzyć coś głęboko transformującego dla obu stron. Ten ktoś jest na skraju powiedzenia wszystkiego. Cisza była jego towarzyszką zbyt długo, a teraz istnieje potrzeba, której nie można dłużej ignorować. Ale zanim zacznie mówić, wciąż ma wątpliwości, które przesuwają się w jego umyśle jak cienie. Czy ta osoba jest naprawdę gotowa słuchać? Czy jestem w stanie wszystko wyrzucić z siebie, nie gubiąc się w trakcie? Te niepewności są naturalne, ale prawda jest taka, że ciężar ukrywania jest już bardziej nie do zniesienia niż strach przed ujawnieniem. Dlatego kogoś nie chodzi tylko o uwolnienie słów. Chodzi o otwarcie części siebie, która była zamknięta przez bardzo długi czas, jakby był to ciemny pokój pełen bolesnych wspomnień i stłumionych uczuć. Klucz do tych drzwi nigdy nie został znaleziony, aż do teraz. I to, co jest wewnątrz, nie jest piękne, nie jest łatwe do wyjaśnienia i może być nawet trudne do wysłuchania. Ale mimo to jest to coś, co musi wyjść. Ponieważ to, co trzymane jest zbyt długo, zaczyna zatruwać od środka. Ten ktoś wie, że słowa prawdopodobnie nie będą doskonałe. Mogą wychodzić chaotycznie, pomieszane, może nawet z tonem, który nie odzwierciedla dokładnie tego, co czuje. Ale intencja jest jasna. Mówić wreszcie szczerze, nawet jeśli to boli, nawet jeśli jest to niewygodne, nawet jeśli druga strona nie wie dokładnie, jak zareagować. Zaufanie innej osobie do tego stopnia, że ujawnia się rzeczy nigdy wcześniej niepowiedziane, jest ogromnym ciężarem. To nie jest wybór podjęty lekkomyślnie. Ten ktoś prawdopodobnie już przeanalizował i przejrzał w umyśle każdą możliwą reakcję. A co jeśli spojrzą na mnie z litością? A co jeśli nie zrozumieją? A co jeśli przerwą mi, myśląc, że wiedzą, co mam zamiar powiedzieć, zanim jeszcze skończę? Ale mimo tych obaw nadeszła chwila. Dla osoby, która słucha, ważne jest, aby zrozumieć, że to nie jest byle jaki moment. Nie jest to zwykła rozmowa, ani coś, co można załatwić w pośpiechu. To moment, który może dużo zdefiniować dla osoby, która się otwiera. Może to być punkt zwrotny w sposobie, w jaki postrzega życie, relacje i przede wszystkim siebie samą. Ta osoba może szukać ulgi, ale także czegoś głębszego – połączenia. Ponieważ u podstaw każdego bólu tkwi pilna potrzeba bycia zrozumianym, nie czucia się samotnym w tym, z czym się zmaga.
To otwarcie nie jest tylko aktem odwagi. To także krzyk nadziei, że ból, gdy się go dzieli, może zostać złagodzony. Ale nie oczekuj, że wszystko będzie proste czy szybkie. Ten proces może być niezręczny, pełen długich pauz i chwil, w których cisza mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. Mogą pojawić się łzy, złość, żal, a czasami nawet wahanie, czy kontynuować. Ważne jest, aby być obecnym we wszystkich tych momentach, bez prób przyspieszania czy wypełniania pustki gotowymi frazami. Ponieważ najbardziej ktoś taki boi się być uciszony lub czuć, że jego słowa nie mają znaczenia. I kiedy słowa są wypowiadane, w środku dzieje się coś ważnego. Ta osoba konfrontuje się ze swoimi cieniami, przegląda momenty, które być może starała się zapomnieć. Zmierza się z tym, co najtrudniejsze w sobie, a jednocześnie ufa, że osoba słuchająca będzie miała wrażliwość potrzebną do poradzenia sobie z tym. Bycie słuchaczem w takiej chwili nie jest prostym zadaniem. To nie tylko fizyczna obecność. To bycie w pełni dla tej osoby, odkładając na bok oceny, opinie lub natychmiastowe rozwiązania. Czasem największym darem, jaki można dać komuś, jest uważne milczenie, przestrzeń, aby słowa mogły płynąć bez przeszkód. Ponieważ akt mówienia sam w sobie jest głęboko transformujący. A kiedy prawda w końcu zostanie wypowiedziana, może się zdarzyć, że ta osoba poczuje się odsłonięta, bezbronna, jakby zdjęła zbroję, którą nosiła przez lata. W tym momencie reakcje są kluczowe. To nie jest czas na próby naprawienia wszystkiego, ani na oferowanie gotowych odpowiedzi. To jest czas na uznanie odwagi, która była potrzebna, aby tak się otworzyć, i na zwalidowanie tego, co zostało powiedziane. Proste, jestem tutaj z tobą, może mieć głębszy wpływ niż jakiekolwiek wyrafinowane przemówienie. Ta osoba może wyjść z tego momentu lżejsza, ale także może wyjść z wątpliwościami lub niepewnością. Czy postąpiła właściwie, otwierając się? Czy naprawdę została wysłuchana? Dlatego ważne jest, aby osoba słuchająca była gotowa, aby pozostać obecna, nie tylko w momencie rozmowy, ale również później, w nadchodzących dniach. Ponieważ otwieranie się to proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Ta wymiana wrażliwości i obecności tworzy coś rzadkiego i cennego. Więź, która wykracza poza słowa. Ta więź nie wymaga perfekcji od żadnej ze stron. Jest budowana na autentyczności, wzajemnej akceptacji i gotowości bycia tam, nawet gdy jest trudno.
To rodzaj połączenia, który może odmienić życie, bo pokazuje, że w końcu nikt nie musi nosić wszystkiego sam. Ta osoba nadal może się bać, nadal może odczuwać wstyd lub wątpliwości, ale stawiając krok ku otworzeniu się, już pokazała niesamowitą siłę, nawet jeśli tego nie dostrzega. A osoba, która tam jest, aby słuchać, ma szansę być częścią czegoś znaczącego, czegoś, co wykracza poza powierzchowności codziennego życia. To nie jest mała ani nieistotna rola. To szansa, by stać się częścią realnej zmiany, by ulżyć w bólu, który był trzymany zbyt długo. Teraz pozostaje ostateczne pytanie. Kto jest gotów słuchać z otwartym sercem? Kto będzie w stanie być tą bezpieczną przystanią, tym miejscem, które zapewni upragnioną gościnność? Ponieważ prawda jest taka, że momenty takie jak ten wymagają wzajemności. Nie wystarczy, że ktoś się otworzy. Konieczne jest, aby druga strona była naprawdę gotowa słuchać, przyjąć, być obecnością, której druga osoba potrzebuje. Czas milczenia dobiegł końca. Słowa są gotowe do wypowiedzenia. Wszystko zależy od tego, jak zostaną przyjęte. Teraz, gdy słowa są gotowe do powiedzenia, moment niesie ogromne znaczenie. Ta osoba nie pragnie tylko mówić. Szuka bycia wysłuchanym, szuka przyjęcia, które pozwoli jej w końcu uwolnić ciężar, który przygniata jej duszę. Nie chodzi o znalezienie wszystkich odpowiedzi ani natychmiastowych rozwiązań, ale o poczucie, że w środku takiej samotności jest ktoś, kto rzeczywiście chce być obecny. Dzieląc się, ta osoba pokazuje odwagę w najczystszej formie, odwagę bycia wrażliwym. A to jest coś, na co niewielu się zdobywa. Otwarcie serca, przyznanie się do bólu, lęków i wyrzutów sumienia to akt, który zasługuje na szacunek, empatię i cierpliwość. Osoba po drugiej stronie, słuchając, musi pamiętać, że każde wypowiedziane słowo zostało wybrane z trudnością. Każda cisza między zdaniami niesie głębokie znaczenie, a każde spojrzenie szuka znaku zrozumienia. A kiedy ten moment wreszcie dobiegnie końca, kiedy wszystko zostanie powiedziane, a emocje wyrzucone na zewnątrz, może pozostać jeszcze pustka, ale inna pustka, pustka kogoś, kto wreszcie uwolnił się od ciężaru. Ta pustka to przestrzeń, na której może zacząć się budować uzdrowienie, gdzie nadzieja może powoli, krok po kroku, znaleźć ponownie swoje miejsce. Prawda jest taka, że wszyscy w pewnym momencie stajemy się tą osobą.
Wszyscy nosimy w sobie bóle, sekrety lub części nas samych, które nigdy nikomu nie zostały powiedziane. I wszyscy wiemy, co to znaczy czuć się na granicy eksplozji, desperacko pragnąc, aby na świecie istniała osoba, która potrafiłaby nas wysłuchać bez oceniania. To właśnie dlatego ten temat jest tak potężny, tak ludzki. Bo w głębi duszy wszyscy jesteśmy zrobieni z tej samej materii miłości, bólu i potrzeby połączenia. Teraz twoja kolej. Co o tym myślisz? Czy kiedykolwiek byłeś tą osobą? Czy desperacko potrzebowałeś kogoś, kto wysłucha, ale bałeś się otworzyć? A może byłeś tą osobą, która wysłuchała, która była obecna, kiedy ktoś potrzebował bezpiecznej przystani? Podziel się w komentarzach swoim zdaniem na ten temat. Porozmawiajmy o tym, bo rozmowa, nawet tutaj, również jest sposobem na złagodzenie ciężaru, który nosimy. A jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, nie zapomnij o wsparciu. Zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać treści, które mówią bezpośrednio do serca. Razem możemy stworzyć przestrzeń, w której wrażliwość nie jest słabością, ale aktem odwagi i siły. Więc powiedz w komentarzach, czy jesteś gotowy, a słuchać? A może teraz przyszła twoja kolej na mówienie? Wspierajmy się nawzajem i rośnijmy razem, bo nikt nie musi nosić wszystkiego sam. A.